Dzień dobry Państwu, Stanisław Kosakowski się kłania z okolic Tybory Kamianka, gdzie kiedyś w młodości przyjeżdżałem pływać i wypoczywać nad takim stawem. Tu z tyłu jest za mną staw, no ale w tej chwili jest pokryty śniegiem. To jest Kamianka, to się nazywało. Jak przyjeżdżam teraz, to patrzę, to jest, nazywa się Tybory Kamianka. Bo są jakieś Tybory Trzcianka, Tybory Sranka, a to jest Tybory Kamianka, kiedyś zwana zwykła Kamianką. Z tyłu, nie wiem czy Państwo widzą, jest taki pałacyk. Nie, właśnie na temat tego pałacu nie mam żadnych specjalnych informacji. Wiem, że kiedyś on należał do panu Polskiej Akademii Nauk, a w tej chwili do kogo należy, to Państwu nie powiem, no bo, no bo, no bo ten napis na bramie wjazdowej, na bramie wjazdowej, że należał do panu, zniknął i podejrzewam, ktoś mi coś tam wspominał, że jest w jakichś prywatnych rękach. To jest wyjątkowo piękna posiadłość. Widzę, że była, ktoś próbował to swojego czasu trochę uporządkować, że tak powiem, drzewa i tam jakieś inne historie. Także do kogo teraz w chwili należy, to nie wiem, ale, ale tu jest naprawdę pięknie, pięknie położony, bo dookoła są stawy. To chyba to był jakiś, jakiś dworek szlachecki swojego czasu, bo ta posiadłość to liczy sobie ileś tam hektarów. I tu znajdują się przede wszystkim te stawy takie tu za mną, na których się odbywają zawody, zawody rybacko, rybacko wędkarskie. Także tak to wygląda. Także ten, to video nie będzie specjalnie polityczne, będzie, będzie po prostu, będzie po prostu takie niepolityczne, a krajoznawczo-poznawcze. To przyjechałem tutaj, bo ze względu na taką wyjątkowo piękną pogodę, bo dzisiaj jest słońce. No akurat wybrałem się na taki lekki spacer. To mówię, wezmę panią Magdę, bo chciała kiedyś być, że tak powiem, na, na jakimś spacerze samochodowym. A na samochodowym to każdy głupi może, ale przejście na piechotę po obiedzie, to już jest, to jest wyczyn dopiero. Także, że proszę bardzo, tak to wygląda. Z tej strony, a może i z tamtej strony. O. Także widzą Państwo polskie, polskie dawne tereny. Częściowo moja rodzina właśnie stąd pochodzi, z tych całych Tyborów, tylko że to my jako szlachcice byliśmy w posiadaniu młynów. To jest nawet z przywiezionych z Prus do tej pory jeden z młynów, z młynów się został, taki drewniany. Ma unikalny, zabytkowy silnik Ottona czy Otto. Wiem, że ktoś tam przyjeżdża się pytać o, o ten silnik, bo to jest zabytek klasy mniej niż zero. Także, o proszę bardzo, także tutaj no piękna pogoda. Proszę bardzo, to z tyłu widzą Państwo e, te tataraki.
Właśnie te tataraki chyba są bardzo słynne, bo uwielbiam mm, takie e, pokrycia dachów, szczególnie oczywiście, nie szczególnie, tylko tych takich domów drewnianych. Ja w Łańsku, co jest ośrodek rządowy, on jest pokryty, dach jest takim tatarakiem. To chyba się nazywa tatarak? Nie. Trzcina. A Państwo wybaczą, ale ja, tak powiem, przez wiele, wiele lat to trochę, trochę straciłem orientację, jak chodzi o, o nazewnictwo tych y, flory i fauny. No właśnie, także flora, fauna. No ale widać, śladów jest dużo. Y, Ślady, y, ślady te widzą Państwo z tyłu, to są y, ślady zwierząt. Jakich zwierząt nie wiem. A tutaj z tyłu, z tej strony i z tej strony, proszę Państwa, to są ślady kół samochodowych. Samochodowych. Także tutaj te ślady są rozpoznawalne, ale też nie rozpoznam, czy to jest Goodyear, czy to jest Michelin, czyli Michelin, ale po polsku się mówi Myślem, bo to z francuskiego. Czy Yokohama, Yokohama, czy, czy jakaś inna hama. No nic. Także macie piękny widok, proszę Państwa, wspaniały widok dookoła, proszę bardzo. Proszę, pięknie i wspaniale. Ale słońce świeci prosto w oczy. Słońce świeci w oczy, to nie jest źle, ale jak wiatr świeci w oczy, to... No i ten, ten zamek, czy pałacyk z tyłu, nie wiem, czy to widać dokładnie, czy moja Hollywood Film Camera pokazuje to. Świeże powietrze, żadnego smoka nie ma, nie ma smoka, nie ma e, e, dinozaura, nie ma peronozaura, czy tam innego ichtiozaura. Ale najważniejsze, że smoków nie ma. Jedynie jest smokiem to może ja. Ale też byłem w młodości, człowiek wtedy pił jak smok, a teraz to już nie, teraz to już człowiek się smakoszem zrobił, to tego, takie mleko, to z kozy, z dzikiej kozy. Z dzikiej kozy jest najlepsze mleko i sery. Tylko ciężko taką, proszę Państwa, kozę złapać. A jak już się uda ją złapać, to wydoić dziko kozę, to potrafią chyba tylko najstarsi górale. Znaczy najmłodsi, bo stary to już nie, nie dogoni takiej kozy. Właśnie najmłodsi górale potrafią wydoić dziką kozę. Jakby ktoś miał na sprzedaż, powiedzmy, mleko z dzikiej kozy, to bym, jestem zainteresowany, nawet dobrze zapłacę. Także jakby, jakbyście mieli, to proszę dać znać, napisać na Facebooku albo na, na Twitterze, że macie mleko z dzikiej kozy. Tylko musi być to z dzikiej kozy, bo ze zwykłej to to żaden to bajer. No nic, pozdrawiam was wszystkich serdecznie w piękny, słoneczny dzień na tle e, dworku dworzastego. Kamiar, e, kamianka trzcianka albo trzcianka kamianka, a kiedyś zwykła kamianka. Pozdrawiam, hasta la vista.